Dzień dobry, drogie baranki, witam Was serdecznie na kanale Sunway Tarot. Będziemy sprawdzać oczywiście Wasze energie na sierpień 2024, czyli zobaczymy, co nam powiedzą karty Tarota, ale też co nam powiedzą karty wyroczni, w jakie wskazówki Wam dadzą, co się może wydarzać. Oczywiście tarot jest tutaj ogólny i zazwyczaj wyciągamy z tych kart po prostu to, co się pojawia dla danego znaku zodiaku, więc ja nie wiem, co się pojawi, ale zazwyczaj staram się wyciągnąć dla Was coś na temat spraw i zawodowych, i miłosnych. Kochani, czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Weźcie tylko to, co Was wspiera, co czujecie, że jest dla Was, co jest dla Was istotne, co jest dla Was ważne, co też wpływa pozytywnie na Wasze zmiany czy Wasze transformacje. Jeśli usłyszycie jakiś komunikat albo przekaz, który nie jest z Wami spójny, jest drażniący albo po prostu czujecie, że kompletnie z Wami nie gra, to pamiętajcie, że być może i prawdopodobnie jest to coś dla kogoś innego, więc po prostu odrzucajcie śmiało. I teraz przejdę już do Waszych wyroczni. Jeśli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi bądź też warsztatami tarota, informacje znajdziecie w opisie do filmu. A ja już sprawdzam, drogie baranki, co dla Was na miesiąc sierpień 2024, co tutaj się wydarza dla Was. Czas na, powiedziałabym, wydech, <laughs> czyli wydech w kontekście trochę więcej spokoju, ale też czas na taki moment zatrzymania być może, odpoczynku, zrzucenia czegoś cięższego, czyli sierpień będzie dla Was miesiącem, w którym będziecie mogli albo odpocząć, albo pojawią się jakieś tutaj urlopowe tematy, albo coś się wyjaśni, coś spadnie, jakiś stres czy jakieś obciążenie z Waszych barków i z Waszych ramion. W każdym razie więcej spokoju tutaj dla Was, drogie barany, już widzę. Zobaczmy, co jeszcze nam się pokazuje. Co dla baranów na sierpień 2004. Pojawia nam się wiewiórka, bądź zawsze przygotowany. Jesteś ekspertem ciężkiej pracy i intensywnej zabawy. Jesteś też bardzo pogodny, drogi baranie, i pełen dyspozycji dla tych, którzy są blisko. Nie pozwól swojemu życiu, żeby ci w jakikolwiek sposób rozpraszało albo ściągało z kursu, na którym teraz jesteś. Stwórz plan na przyszłość, a życie da ci wszystko, czego potrzebujesz. Więc, drogie barany, Trzymajcie obrany kurs. Nie pozwalajcie wszelkim dystraktorom na to, żeby Was tutaj coś znosiło na boki. I miejcie plan, <laughs> miejcie plan, bądźcie zawsze przygotowani. Być może nawet jeżeli to będzie spokojniejszy miesiąc, to nadal warto będzie trzymać gdzieś rękę na pulsie. A może coś właśnie się wyjaśni i odwrotnie, jak się coś wyjaśni albo się rozjaśni, to nagle trzeba będzie zacząć działać z dnia na dzień, więc myślę, że tutaj o tym mówią karty, że warto mieć i plan na to, jak wyjdzie, i plan na to, jak nie wyjdzie. Podchodzić też elastycznie do pewnych rzeczy. Zobaczmy, drogie barany, w sierpniu 2024, co dla Was się będzie wydarzać, co się tutaj będzie działo. Piątka mieczy, dziesiątka kielichów, siódemka denarów, król denarów, rycerz denarów, wow, dwójka mieczy, ok. Na spodzie mamy trójkę buław, paź buław i dziesiątkę mieczy. O, to się porobiło. Ja zaraz, słuchajcie, jeszcze dopowiem tą dziesiątkę mieczy, bo mam taką potrzebę wewnętrzną. Ale wydaje mi się, że tutaj też karty wskazują, jeśli będziecie mieć jakiś spontaniczny pomysł na urlop albo w ogóle jakieś spontaniczne plany, to one albo się nie wydarzą, bo coś tutaj pójdzie nie tak i wszystko strzeli w łeb, albo w tej dziesiątce mieczy właśnie te spontaniczne plany jakiegoś wyjazdu, wypadu lub jakiegoś działania będą zakończeniem dla Was jakiegoś trudnego okresu. Ja sobie dopowiem tą dziesiątkę, bo nie wiem, czy ona jest tylko zapowiedzią końca, czy też jest zapowiedzią początku w tym przypadku. Powiedziałabym, że jest zapowiedzią końca, ale ja mam wrażenie, że jest zapowiedzią końca głupot albo końca takich nagłych jakiejś energii w paziu buław, końca też ewentualnie jakiegoś romansu, czy tu jest zakończenie jakichś takich energii, które może robią, nie wiem, w cudzysłowie oczywiście skoki w bok, czyli rozglądają się, a może trawa po drugiej stronie jest bardziej zielona, bo tu jakby walczycie o stabilizację. Czyli, drogie baranki, tak jakby was przestało nosić w tych waszych planach. I jakbyście zrozumieli, że żeby dojść do jakiegoś sukcesu albo do jakiegoś sensownego skutku, czy to w życiu zawodowym, czy w życiu osobistym, to trzeba się trochę opanować w tym swoim skakaniu i rzeczywiście powalczyć o coś długoterminowego.
Jeśli byliście niestabilni do tej pory w związkach i w relacjach, to dojdziecie do wniosku, ja tutaj mam jakiś związek, jakąś relację, o którą warto jest powalczyć. Równowaga, balans tutaj jest ważna, ale też jeśli skakaliście między pracami różnymi, bądź też w ogóle was nosiło, to mam wrażenie, że zaczniecie zwracać uwagę na to, co macie lub na to, co możecie zbudować stabilnego w przyszłości. To dla Was będzie miało dużo większe i ważniejsze znaczenie niż taka energia szukania wiecznie czegoś lepszego. Więc troszeczkę tutaj jakby Was usadzało, ale usadzało w tym pozytywnym słowa znaczeniu. W miłości Wy macie w ogóle, jeśli chodzi o sam rozkład, bardzo, bardzo proste karty, dlatego że w miłości tak jakbyście... No nie, muszę tą dwójkę <laughs> mieczy sobie dopowiedzieć jednak. Bo tak jakbyście walczyli raczej właśnie o coś stabilnego, długoterminowego i tylko tym jesteście zainteresowani. Tu są plany na przyszłość, inwestowanie w dom, w rodzinę. Tu jest bardzo dużo energii ziemskich, czyli stałych. Ja Was w ogóle bardziej widzę w tym królu denarów, szczerze mówiąc, w tym rozkładzie i w tym rycerzu denarów też, czyli inwestuję w swoje życie, inwestuję w swoją przyszłość, inwestuję w rodzinę, inwestuję w to, co jest stałe, co może przez lata dawać profity i tylko to mnie interesuje. Tutaj jest duża, duża walka o tą stałość. Szczególnie dla osób, które do tej pory na przykład miały jakieś tam wzloty i upadki właśnie w stałych związkach i stabilnych. Nie byliście do końca pewni, czy w ten związek, w tą relację ulokować emocje, albo coś was po drodze rozproszyło. I tutaj też mówimy o tym rozproszeniu. Nie rozpraszaj się, tak? Jeśli pojawią się jakieś, nie wiem, osoby atrakcyjne, sytuacje trzecie, to karty mówią trzymaj swój kurs, nie daj się wyrzucać z tych torów. Zobaczmy, co znaczy dwójka mieczy. Dziewiątka kielichów, dwójka, no właśnie. No zmienia się, dużo się zmienia, drogie baranki, dlatego że wy zaczynacie doceniać stabilizację, wy zaczynacie doceniać kontrakty wszelkiego rodzaju, umowy, na co się umówiliśmy, nawet jeżeli to jest, słuchajcie, taka rzecz jak małżeństwo, bo my sobie przyrzekaliśmy, my sobie obiecaliśmy, albo my uznaliśmy, że jesteśmy parą, że idziemy teraz, od teraz razem przez życie i to jest ważne, to jest dużo ważniejsze niż jakaś tam, wiecie, okazja, która się wydarza za rogiem. Więc do tej stałości, do tej stabilizacji, do tych przyrzeczeń, no, nabierzecie zupełnie innego podejścia.
A to wszystko dlatego, że ktoś was tutaj przeciągnął, drogie baranki. Ktoś was przeciągnął. Mogliście to być wy sami, no bo w Królowej Buław to też, ale mógł być to inny baran, lew albo strzelec. Albo macie w swoim otoczeniu kogoś i widzicie trudności tej osoby w utrzymaniu związków, w utrzymaniu stałej pracy. Ktoś, kto mógł się pojawić w waszym życiu, wywołując w was dosyć dużą transformację i zaczęliście myśleć, kurczę, to wcale nie jest tak łatwo w tym życiu, to wcale nie jest takie oczywiste, że ma się stałą pracę, stały przychód, to wcale nie jest takie oczywiste, że za rogiem czeka następny stały związek. Możecie obserwować tą osobę, tak, która ma duże trudności przez wiele, wiele lat i nie jest w stanie sobie w ogóle, mimo tego, że ma wszystkie atrybuty, wiecie, Królowa Buław jest bardzo samodzielna, niezależna, wie czego chce, więc możecie też obserwować tą osobę w kontekście ja nie rozumiem, czemu jej jemu nie wychodzi, ale w związku z tym to znaczy się, że, bo wygląda na to, że znacie tą osobę, że życie mimo pewnych atrybutów osobistych, które mamy, wcale nie na wszystko mamy wpływ i to wcale nie jest takie oczywiste, że jeśli jesteśmy, powiedzmy sobie, ustabilizowani nawet psychicznie, tak to nazwijmy, albo mamy wszelkie zasoby, żeby zarabiać pieniądze czy tworzyć stały związek, to wcale dzisiaj nie znaczy, że wychodzi. I nagle to, co macie, zaczniecie doceniać dużo bardziej, szczególnie w strefie związkowej, bo zdacie sobie sprawę z tego, że o kurczę, a ja mam tu stabilnie, tam stabilnie. Albo jeszcze inaczej, zacznie was to też mobilizować do tego, żebyście sobie te obszary ustabilizowali. Dla niektórych z was te karty mogą mówić o tym, że to ktoś was, w cudzysłowie oczywiście, przeciągnął przez stratę, ból, rozstanie, być może też utratę jakichś finansów, bo tutaj mogły być jakieś rozstaniowe rzeczy i mogliście też stracić jakieś pieniądze i to mogła być ta królowa buław, która was trochę pociągnęła i pokazała, no nie myśl sobie, że w życiu jest zawsze stabilnie, zacznij to doceniać. Zacznij doceniać to, co masz. Albo zacznij uważnie wybierać ludzi, dobierać takich ludzi, którzy nie są tylko na chwilę, tak? Czyli deklarują może, że chcieliby coś więcej, ale w gruncie rzeczy mają pootwierane drzwi. A ty sam, baranie, może też miałeś takie poczucie, czy miałaś, że no dobra, to się nie zobowiązujmy, przecież nic się złego nie stanie, może to jest nawet bezpieczniejsze wyjście. A tutaj ktoś, wiecie, pociągnął za sobą dosyć duże straty i nagle zaczęliście na to zobowiązanie patrzeć inaczej i lepiej doceniać. Tak mi się pokazuje. Nie wiem, jak to z wami rezonuje.
Ja jeszcze zobaczę tego króla denarów. Oczywiście, że dla singli tutaj pojawia się informacja, że bardzo możliwe, iż pojawi się taka osoba do stałego związku, stałej relacji, być może złoży Wam propozycję, bądź będzie miała jakąś ofertę, ale ja mam wrażenie, że Wy w tej dwójce mieczy będziecie mocno weryfikować, czy to jest rzeczywiście poważna osoba. Chociaż bardziej mam wrażenie, przez cały czas patrząc na te karty, że to jest Wasza energia, że to Wy niesiecie tą stabilizację ze sobą i raczej szukacie kogoś albo rozglądacie się za osobami, które pasowałyby do tej energii teraz. No dobra, zobaczmy coś więcej o tym królu denarów. Królowa denarów, no słuchajcie, co ja mam Wam powiedzieć? Ślub, małżeństwo, rodzina, to wybrzmiewa aż tylko. No, ruszenie do przodu, bardzo mocne. Zresztą, jeżeli mamy rydwan i umiarkowanie obok siebie, to są to karty fantastycznego, zrównoważonego związku i relacji. Dla niektórych z Was jest to sygnał, że tak zwany docelowy, wiecie, ja nie lubię tego pojęcia, bo nie ma czegoś takiego jak docelowy partner, ale tak zwany docelowy partner się zadeklaruje Wam. Wy znacie tą osobę, moim zdaniem, bo tutaj nie ma żadnych energii, które są nowe. I to też może właśnie zakończyć wszelkiego rodzaju energie te romansowe dookoła Was, niestabilne i tak dalej, i tak dalej. Bo tutaj rzeczywiście mamy silne zobowiązanie w balansie, w równowadze. Ktoś może do Was przyjeżdżać, Wy możecie gdzieś do kogoś jeździć, podróżować, ale wiecie, o kim mówię. To tylko dla tych baranów, dla których wiecie, o kim mówię. Jeśli nie, to z kolei barany Wy mi się pokazujecie jako osoby, które bardzo chcą stabilizacji. I będziecie teraz szukać po prostu, czy rozglądać się, czy próbować z jednej strony, może jeszcze tutaj coś leczycie, może jeszcze potrzebujecie trochę czasu, ale jednocześnie równolegle, tak jakbyście mi się pokazywali w energiach szukających. No dobra, zobaczmy rycerza denarów. Co to za oferta w ogóle? Ona jest stabilna i fajna, ale ja bym chciała wiedzieć, co ona tutaj mówi. Na pewno relacja jest długodystansowa tutaj przy Was jakaś. Wy jeszcze możecie być, wiecie, wy jeszcze możecie być po jakichś rozstaniach, albo osoba, na którą wejdziecie w cudzysłowie, może też być jeszcze w takiej energii regeneracji, ale tu już będzie współpraca, tu już będzie taka chęć i otwartość w pewien sposób. Natomiast no, też mi się znowu pokazuje, niektórzy z Was poznają kogoś albo w miejscu pracy, albo podczas urlopu.
Jak będziecie się gdzieś tam smażyć na jakiejś plaży, <laughs> opalać znaczy się, i będziecie sobie się ładować baterię, to też może być tak, że w którymś momencie gdzieś coś zaskoczy. Nawet kogoś tutaj poznać, więc te wyjazdy tutaj się dosyć mocno też pokazują. Ale powiedziałabym, że ktoś tu jeszcze będzie potrzebował też czasu. Już mówię, zaskoczyć jak najbardziej tak, w takim sensie, żeby się, nie wiem, coś tutaj powspółpracować, pospotykać, czy coś już zacząć, natomiast tu jeszcze może być potrzebny czas. Nie bez przyczyny też nam się pojawia dwójka mieczy, bo wy tak naprawdę będziecie bardzo ostrożni w tych decyzjach. Będziecie uważni, ale może się też dziać coś dookoła was, właśnie jesteście podczas zmiany i transformacji, to nam wychodziło w karcie śmierci, że będziecie jeszcze się zastanawiać, czy jesteście na odpowiednim etapie, czy ta osoba ma odpowiednią energetykę, czy to rzeczywiście jest to i wiecie, i takie. Dobrze, jeśli chodzi, kochani, o sprawy zawodowe. Wy jesteście definitywnie nastawieni na spełnienie swoich marzeń. Znowu, stabilizacja, długoterminowy, długodystansowa współpraca, praca, która przynosi Wam odpowiednie finanse, dzięki którym możecie wynająć być może dom albo mieć swoje miejsce lub budować swoje miejsce, wynajmować, nie wiem, jakieś długo też terminowe. Wszystko rozpatrujecie teraz w tych aspektach stabilności, długoterminowości. Natomiast ja w tej pracy zobaczę, dlaczego jest dwójka mieczy, bo to będzie inna dwójka mieczy niż w sprawach miłosnych. No i znowu macie transformację. Jest to jakaś zmiana przede wszystkim, słuchajcie, dla wielu z Was jest zmiana pracy, bądź też odejście od starej pracy ze względu głównie na finanse, które być może Was nie satysfakcjonują. Mam wrażenie, że ktoś Wam zaproponuje lepsze wynagrodzenie albo lepsze warunki w ogóle pracy. I Wy pójdziecie za tym lepszym wynagrodzeniem, pójdziecie za pieniędzmi, bo tutaj zwróćcie uwagę, że te pieniądze bardzo mocno wybrzmiewają, że teraz są dla Was ważne. Niektórzy zrezygnują sami, inni zostaną pożegnani. Nie będę Was oszukiwać, że tutaj też są takie energie, że może się to wypowiedzenie zdarzyć. Myślę, że ci, których dotyczy, to wiecie, o czym mogę mówić, to znaczy może się domyślacie, ale szybko też tutaj coś znajdziecie. Będziecie mieć tutaj wybór, być może więcej niż jednej opcji lub no, będziecie jeszcze jedną nogą w starej pracy i też będziecie musieli zdecydować, czy już jesteście gotowi, otwarci na coś nowego. Ale fajne energie przy tym stoją. Takie naprawdę powiedziałabym, że ja bym brała. Wiecie, brałabym. Naprawdę. Więc fajną macie tutaj energetykę, jeśli chodzi o nowe szanse i nowe możliwości. Dla niektórych z Was oczywiście pokazuje mi się tutaj też możliwość awansu lub zwiększenia wynagrodzenia, a nawet powiedziałabym, że u niektórych też się pokazuje, że będziecie mieć wybór, bo to Wam się sprzęży w czasie. Z jednej strony znajdziecie coś, gdzie będą lepsze warunki, a z drugiej strony zaproponują Wam właśnie coś lepszego w miejscu, w sensie podwyżkę w miejscu, w którym pracujecie. Też będziecie mieć zagwozdkę, którą z opcji wybrać. To dla niektórych, nie dla wszystkich. Weźcie oczywiście to, co czujecie, że rezonuje. Dobra, jaka rada dla baranów na sierpień? Jaka rada dla baranów na sierpień? Pan wdzięczności i służby, bezinteresowność, pokora, świadome działanie. No zaraz zobaczymy, co tutaj ta karta ma na myśli. Pan wdzięczności i służby. Pan wdzięczności i służby przybył, aby pomóc Ci dziś odnaleźć prawdziwy cel. Poczucie wdzięczności za każdą przeżytą chwilę i umiłowanie tego, co jest i co było, przypomną Ci, że w każdym Twoim oddechu mieści się głęboka świadomość. Dzięki drobnym uczynkom i bezinteresownej służbie automatycznie wchodzisz na swoją najlepszą ścieżkę. Nie jest istotne, czy od razu to sobie uświadomisz. Obecność tego sprzymierzeńca jest znakiem, że znajdujesz się na dobrej drodze do spełnienia swoich pragnień. To przesłanie informuje, że służenie i okazywanie innym wdzięczności zrodzi bogactwa, o których nawet nie śniłeś, pod warunkiem, że owe bogactwa nie są twoim celem. Teraz masz zadanie służyć innym, nie oczekując niczego w zamian. To także odpowiednia chwila na sporządzenie listy, która będzie ci przypominała o wszystkich rzeczach w życiu i w otaczającym cię świecie, za które należy być wdzięcznym. Jeśli twoje pytanie dotyczy związku z drugą osobą, niech to właśnie wdzięczność stanie się przewodniczką. Bądź wdzięczny za wszystko, czego nauczyłeś się od tej osoby. Uwierz, że podróżując przez życie nie napotkasz przyjaciół czy wrogów, a jedynie nauczycieli. Okaż wdzięczność za śmiech, ale i za wylane łzy. Postawa wdzięczności działa niczym magnes przyciągający prawdziwą miłość we wszelkich jej postaciach.
Kiedy Pan Wdzięczności i Służby przychodzi w postaci wyzwania, sygnalizuje czas głębokiej refleksji nad samym sobą. Zadaj sobie pytanie, czy twoje pragnienia nie powodują, że stajesz się bardziej wyrachowany? Czyżbyś zapomniał o niesieniu pomocy innym? Czy tak skupiasz się na osiągnięciu swego celu, że odwróciłeś się od tych, którzy dbają o ciebie? Czy twoje ambicje mają jakiś związek z postrzeganiem siebie jako kogoś szczególnego, innego lub lepszego? Ogarnęła cię chęć rywalizacji, zawiść lub determinacja w dążeniu do celu? Pan Wdzięczności i Służby nawołuje, abyś przyjął drobny podarunek w postaci innych poglądów na temat bogactwa i ambicji. Na pewnej starej kamiennej ścianie zostało wyryte starożytne powiedzenie: prawdziwa ambicja nie jest tym, w co wierzysz. Prawdziwego bogactwa nie zapewni ani skupianie się na zdobyciu drogocennej nagrody, ani żadne wystawne parady. Prawdziwa ambicja to głębokie pragnienie życia w sposób użyteczny i kroczenie w pokorze, zgodnie z Bożą łaską, w służbie wszystkim i wszystkiemu. Powyższą sentencję można również zastosować w relacjach z innymi osobami. Chęć robienia po swojemu czy kontrolowania sytuacji sprawia jedynie, że odpychasz tego, kogo kochasz. Powstaje w ten sposób blokada energetyczna, przez co spełnienie marzeń staje się nieosiągalne. Odpuść i pozwól, by to Bóg poprowadził cię do sytuacji najlepszej dla ciebie. Cuda rodzą się w krótkich, spokojnych chwilach poddania się. Gdy zmienisz swój punkt widzenia zgodnie z przesłaniem Pana Wdzięczności i Służby, wtedy bez wątpienia osiągniesz sukces. Moi drodzy, ależ rada. No naprawdę. <clears throat> Aż <clears throat> musiałam wziąć łyka wody, bo się zapowietrzyłam na tej waszej radzie. No dobrze, drogie barany, sprawdźmy jeszcze, jakie dla was wskazówki, jeśli chodzi o radę. Co jeszcze karty chcą wam poradzić, doradzić, na co zwrócić waszą uwagę. Myślę, że macie co robić. To jest, mam wrażenie, dosyć pracowity miesiąc dla was. Pracowity w cudzysłowie oczywiście. Mam na myśli pracowanie z energią. Tu się będzie dużo działo w niedzianiu. <laughs> Takie mam wrażenie. Dobra, drogie barany, co dla was jeszcze? Zwróćcie uwagę na szczegóły, na małe rzeczy, na małe drobiazgi. One wam wiele uzmysłowią i one wam wiele pokażą. Dużo tutaj jest też energii niezależności, czyli takiego dążenia do swojego celu bez zwracania uwagi na innych.
i postawienia trochę na siebie, ale też zaraz obok mamy miłość jest wszędzie. Mam takie wrażenie, że karty Was uczulają na drobiazgi, które może się okazać, że są kluczowe, bo wiecie, od małych rzeczy się zaczyna albo małe rzeczy mają wpływ na wielkie rzeczy. Tak to zazwyczaj chodzi. Natomiast też karty dają Wam do zrozumienia, że to, czy chcecie być osobami niezależnymi, kroczyć własną ścieżką, tak, ta energia jest nadal możliwa, ale też jest możliwa energia miłości i wejścia z kimś we współpracę, bądź też właśnie takiej wdzięczności, o czym mówił nam Pan Wdzięczności i Służby, czyli spojrzenia na swoje życie jako coś większego, jako większy plan, w którym działamy wspólnie, służymy światu i też myślimy o naszym życiu w kontekście dawania też innym dobra. No i wtedy ta ścieżka miłości też jest dla Was dostępna. Także myślę, że Wy sami będziecie decydować w zależności na jakim jesteście etapie, czego potrzebujecie, czy postawić na siebie, czy postawić na relacje. Moi drodzy, to wszystko, co mam dla Was. Bardzo Wam dziękuję za bycie, za słuchanie. Trzymam za Was bardzo mocno kciuki. Niech się dzieje, niech się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Moi drodzy, jeśli jesteście zainteresowani warsztatami, bądź też jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, zapraszam do opisu filmu. Jeśli chcecie śledzić kanał, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, do aktywacji dzwoneczka, dzięki czemu będziecie dostawać informacje o najnowszych filmach i do klikania łapek, tudzież zostawiania komentarzy, jeśli chcecie się podzielić, czy dane czytanie z Wami rezonuje. Ja Wam jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.